Halo, kłaniamy się Państwu w pas ze stadionu, na którym już za chwilę ciekawie zapowiadające się spotkanie. Dzisiejsze spotkanie będzie wraz ze mną komentował Jacek Laskowski. Ja nazywam się Tomasz Smokowski. Zapraszamy Państwa serdecznie na mecz włoskiej Serie A. W tej chwili, Jacek, jedno jest pewne. Piłkarskich emocji nam tu nie zabraknie.
Chciałbym, żeby przeciwnicy wyszli na siebie z otwartymi przyłbicami, bez kunktatorstwa, za to z ochotą, by dać kibicom trochę czystej piłkarskiej radości.
Teraz na ekranie wyjściowy skład ekipy gospodarzy. A ustawienie to zapewne 1-4-5-1.
Tak sądzę. Jeden wysunięty napastnik mający wsparcie aż pięciu pomocników, którzy przejmą środek pola, ale w zależności od potrzeb mogą wesprzeć atak, jak i obronę. Jeśli sytuacja pozwoli, to z tego ustawienia szybko można stworzyć ofensywną formację nawet z trzema napastnikami.
Przyjrzyjmy się wyjściowemu składowi drużyny gości. Wygląda na to, że trener ustawił zespół w ofensywnym ustawieniu 1-4-5-1.
Tak, szykuje się batalia o środek pola, spore zagęszczenie w pomocy, ale ci zawodnicy na pewno będą się przemieszczać pod pole karne, by wesprzeć osamotnionego napastnika. To bardzo elastyczna taktyka, bo formacja może w mgnieniu oka zmienić się w 1-4-3-3.
Pierwszy gwizdek. Jedziemy. Osimhen. Czy trafi do siatki? I oczywiście broni Łukasz Skorupski. No nie, prosto pod nogi rywala. Zespół przyjeżdża tutaj jako drużyna, która zdobyła najwięcej bramek w lidze. Ciekawe. Wiktor Osimhen! Dalej szansa! A teraz świetny odbiór, może być groźnie. To dośrodkowanie mogło sporo namieszać. Na szczęście obrońcy zablokowali piłkę. Piłka powędruje pod narożną chorągiewkę.
Krótkie rozegranie stałego fragmentu. Dośrodkowanie Zielińskiego. Dośrodkowanie bez problemu wyłapuje bramkarz. Soriano. Ależ ma miejsca przed sobą na skrzydle. Chce to wykorzystać. Piotr Zieliński. Zieliński. No i po ataku zagrożenie minęło. Teraz, czy dobrze to wykończy? A teraz bramka! Pięknie nam to się zaczyna, proszę Państwa!
Nie można było nie wykorzystać takiej okazji. Nieduża odległość, a kopyto w nodze. Sami zresztą Państwo widzicie. Nic dziwnego, że po takim wykończeniu akcji padła bramka.
Prowadzą zatem 1-0. Słabe to dośrodkowanie. Piłkę zatrzymał już pierwszy obrońca. Osimhen. To mogła być bramka, ale strzał niezbyt kąśliwy, pewnie obroniony.
Znalezienie się we właściwym miejscu, we właściwym czasie zawsze ułatwia skuteczną interwencję.
Ferguson. Prezent dla drużyny przeciwnej. Tylko z jakiej okazji? Osimhen. Próbują rozwijać akcję ofensywną. Teraz trzeba to mądrze rozegrać. Okazja do strzału! Ależ teraz interwencja bramkarza!
Bardzo groźnie to wyglądało. Koledzy z obrony na pewno będą mu wdzięczni.
Krótko rozegrana piłka. Będzie strzał, uwaga! Nie, nie dał się zaskoczyć. Świetnie wybronił. Rozegrane inaczej, nietypowo, na krótko. Strzał teraz! Znowu może być groźnie z rzutu rożnego.
Szybkie wykonanie, mamy krótkie rozegranie. Próbuje uderzyć, uwaga! Tak, trzeba się było trochę wysilić przy tym strzale. A zatem znowu rzut rożny. Rozgrywa to więc na krótką. Stanisław Lobotka. Dobra centra w szesnastkę. Ależ zmarnowana teraz sytuacja. Czy można nie strzelić z takiej odległości?
Uderzenie było nędzne, ale trzeba chyba pochwalić dobre ustawienie i samą interwencję.
Wciąż prą naprzód. Z tej mąki może być chleb. Przejmują to dogranie, ale są pod presją. Muszą wyjaśnić sytuację.
Jakże ważny jest ten rożny dla goniących wynik. Czują to kibice, którzy nakręcają teraz żywiołowe wsparcie.
Piąstkuje. Niebezpieczeństwo oddalone. Piłka poza boiskiem. Będziemy mieli rzut rożny. Głęboka ta centra z narożnika.
Jak widzimy po statystykach, goście dość rzadko są przy piłce. I w sumie czemu nie, skoro prowadzą, a drużyna przeciwna ma trudności z przekuciem przewagi w posiadaniu na bramki. Byle tylko to się w końcu nie zemściło.
No i może się tu narodzić kolejny groźny atak. Czy zdoła trafić? Znakomite wykończenie! I oto ma na koncie już dwa trafienia. Teraz czy dołoży do tego trzecie?
Spójrzmy jeszcze raz. Wydaje mi się, że nie było tutaj większych szans na udaną interwencję. Raczej trzeba winić obronę, że pozwoliła na strzał z takiej odległości.
No to mamy 2-0.
Con il numero 81 Giacomo Raspadori.
Ładnie przeszedł rywala. Co teraz? Ale by sparafrazować tytuł słynnego filmu, o jeden zwód za daleko. Piotr Zieliński. Poszedł do przodu, od razu zrobiło się ciekawie. Kibice krzyczą, żeby strzelał. I tak wybronił ten strzał niesamowicie.
Rzut rożny. Kibice próbują ich zdopingować. Wciąż przegrywają dwiema bramkami. Jak nie teraz, to kiedy?
Rykoszet. Ta interwencja ratuje zespół przed stratą gola. Mamy gwizdek i po tym przewinieniu sędzia wskazuje na jedenastkę.
Czy to będzie bramka kontaktowa? Tak jest! Trafiony, zatopiony. Pewne uderzenie z 11 metra. Piłka w siatce.
Bardzo mocny był ten strzał, może więc właśnie dlatego znalazł drogę do siatki. Zwłaszcza na tej powtórce widać, że nie było tu co zbierać. Znakomite uderzenie, brawo.
Mamy teraz wynik 2-1.
Con il numero 7 Riccardo Orsolini.
Piotr Zieliński. I znów z piłką Piotr Zieliński. No, chyba trochę daleko, ale strzela. Tak! Co on teraz zrobił? Z takiej odległości!
Spójrzmy raz jeszcze, jak doszło do zakończenia tej akcji i dlaczego strzał z dystansu to był znakomity pomysł.
Na tablicy wyników 3-1. Podanie do Zielińskiego. I gol! O rany boskie, co tu się dzieje? Kibice sprawdzają wytrzymałość naszych bębenków. Opłacało się spróbować tej akcji. Zasłużone gratulacje.
Ależ to była bomba! Teraz wyraźnie widać na powtórkach, że poza precyzją ten strzał ewidentnie posiadał siłę. Dla pewności, jak mniemam. W każdym razie wyszło naprawdę spektakularnie.
Rete della formazione ospite con il numero 20 Piotr Zieliński.
W tym momencie trzeba powiedzieć, że widzimy koncert jednego zespołu, przynajmniej w pierwszej połowie. No zresztą wynik mówi sam za siebie. Sędzia kończy pierwszą odsłonę gry. Po 45 minutach goście prowadzą.
Con il numero 81 Giacomo Raspadori, con il numero 20 Zieliński, con il numero 17 Mattias Olivera e con il numero 13 Amir Rrahmani.
Proszę Państwa, zaczęliśmy. Przed nami druga połowa dzisiejszego meczu. Ndombele,
Entra in campo con il numero 4 Diego Demme, con il numero 91 Tanguy Ndombele, con il numero 19 Bartosz Bereszyński e con il numero 5 Juan Jesus.
Diego Demme, Lobotka i akcja teraz w drugą stronę.
Stanisław Lobotka. Tanguy Ndombele. Giovanni Di Lorenzo. Przy piłce Tanguy Ndombele. Błąd, stracona piłka. Sami prowokują przeciwników, by ruszyli do generalnego szturmu. Jeśli robić wślizgi, to tak, czysto i skutecznie. Mogą tu teraz groźnie skontrować. Tanguy Ndombele. Tanguy Ndombele. Ndombele. Uwaga, górą teraz podanie. Osimhen. Decyduje się na strzał! Ale ten strzał nie mógł zaskoczyć. Czujna interwencja.
Goście nie dają gospodarzom nacieszyć się piłką i znajduje to odzwierciedlenie na tablicy wyników. Obrona przeciwników nie bardzo potrafi poradzić sobie z ich ciągłymi atakami, wspieranymi.
Mamy gwizdek i sędzia wskazuje na 11 metr. Będzie zmiana. Zobaczymy, jak to wpłynie na grę. Wyczuł teraz strzelca bramkarz. Broni. Decyduje się na krótkie podanie. Wybija, ale niedobrze. Przeciwnicy nadal mogą coś z tego zrobić. I teraz centra w szesnastkę. Akcja, akcja i po akcji. Wielka szkoda. I znowu mają piłkę. No i tak to jest, proszę Państwa. Kiedy wynik jest korzystny, to trzeba poszanować piłkę. Traci tę piłkę bez faulu. Dobre teraz zachowanie, brawo.
Si ricorda al gentile pubblico che la direzione dello stadio non può essere ritenuta in alcun modo responsabile per eventuali oggetti smarriti.
Demme.
Giovanni Di Lorenzo. Udało się odzyskać posiadanie. Zostało 20 minut do końca tego meczu. Prezent dla drużyny przeciwnej. Tylko z jakiej okazji? Ndombele. Tanguy Ndombele. Wymieniają teraz dużo podań i szukają dziury w defensywie. Odzyskują teraz piłkę. Lobotka. Tanguy Ndombele. Stanisław Lobotka. Ndombele. Tanguy Ndombele. Victor Osimhen. Giovanni Di Lorenzo. Ciekawa teraz piłka górą. Centruje w pole karne, ma do kogo. I mamy bramkę, proszę Państwa, i to jaką? Wyrzucił do przodu całe ciało, skierował piłkę głową do siatki.
Teraz w powtórce tej bramki widać, ile wysiłku zostało włożone w przygotowanie tej akcji. Spokój, brak pośpiechu, gol. Bramkarz dał sobie wbić gola przy krótkim słupku. Zmieścił to strzelec.
Rete della formazione ospite con il numero 9 Victor Osimhen.
Jaki jest wynik? Sami Państwo widzicie, ostatnie minuty. Bądźmy szczerzy, tu już niewiele może się zmienić. Drużyna gości na spokojnie kontroluje ten mecz, bo zostało mało czasu, żeby mogło jeszcze cokolwiek złego im się przydarzyć.
Ten zespół był dzisiaj nie do zatrzymania. Nie wiem, czy w starciu z drużyną w takiej formie ktokolwiek miałby szansę na równą walkę. Jeśli spojrzeć formacja po formacji, drużyna zdeklasowała rywala właściwie w każdym aspekcie.
Tanguy Ndombele. Di Lorenzo przy piłce. Tylko minuta doliczona do podstawowego czasu gry. Ciekawie teraz krąży piłka w groźnej strefie. No, pokazał teraz, że nie próżnuje na treningach. Interwencja pierwsza klasa. Zagrywa teraz krótko. Usłyszeliśmy ostatni gwizdek, a to oznacza, że goście zabiorą do domu komplet oczek.
Dzisiaj po raz kolejny wyszli na boisko z ofensywnym nastawieniem i nie dali szans stronie przeciwnej. Piękny popis strzelecki drużyny, która dysponuje obecnie najlepszym atakiem w całej lidze. Aż chce się oglądać i mam nadzieję, że ta drużyna zachowa ten styl do końca sezonu.